Witamy wszystkich bardzo serdecznie na Stadionie Legii, gdzie dzięki uprzejmości Fortuny mamy okazję gościć dziennikarza Canal Plus Andrzeja Twarowskiego.
Witam wszystkich.
Andrzej dzisiaj będzie się mierzył w quizie znanym wam już, z Adamem oczywiście.
Sparring, sparring. Okres przygotowawczy, więc zobaczymy, co przygotowałeś dzisiaj.
Tak jest, sparring. Gdzie będą musieli odpowiedzieć na to, jaki mianownik łączy jeden wspólny mianownik trzech piłkarzy.
Mhm, okej.
Dobrze wiecie, panowie, chyba o co chodzi.
Czyli klub, w którym grali.
Tak jest, klub, w którym grali wszyscy wymienieni przeze mnie
Mhm.
Ale niekoniecznie w tym samym czasie i niekoniecznie w jednej drużynie.
na grafice. Tak jest, piłkarze, niekoniecznie dokładnie w tym samym czasie, mogą być tam małe różnice, ale oczywiście też są przypadki, że grali razem w tym samym klubie.
Mhm.
Grajcie razem z nami, 8 przykładów przed nami.
W porządku.
Czy to jest balejarz?
Coś w tym stylu, troszeczkę ja sam nakombinowałem.
Ombre, to jest ombre, krótkie ombre.
Bo trochę taka, to jest moda lat 80. Ja wtedy już byłem na świecie.
Tak.
Zespół Duran Duran na przykład. Nie wiem, czy kojarzysz, tak?
Na przykład, na przykład. O, kojarzę, oczywiście, oczywiście.
A później też wróciła chyba na początku 20, ale moda wraca, więc to może dlatego.
Mhm.
Moda wraca, tak jest.
Też w styczniu tego roku wróciła ta moda.
Dokładnie tak.
<laughs> Wspólny mianownik też wraca i wrócił teraz, zobaczymy. Krzywy, dawaj.
Nawet, tu nawet przez chwilę było różowo, Andrzeju, więc tak, tu już
Poważnie?
Tak, transformacje różne były.
były kombinacje.
Kombinacje alpejskie.
Kombinacja alpejskie. Dokładnie, słuchajcie, pierwszy przykład przed nami, a tutaj Nani, Andreas Pereira i Gascoigne.
Mhm.
Rozumiem, że to nie przypadek, że wszyscy mają tlenione włosy, tak? Tym się...
O, to nawet nie zauważyłem. Taka grafiki dobierał Nikodem.
Faktycznie.
Możliwe, że miał na względzie to, co ja mam na głowie, to prawda.
Mhm.
Okej, dobra.
Powiem szczerze, że część przykładów, które dzisiaj przygotowałem, może być naprawdę trudna, ale tak jak to mam w zwyczaju, łatwe też się znajdą.
Mhm. A ten jakbyś, ten...
Według mnie akurat to jest łatwe.
Tak, to chyba raczej łatwe.
Aha.
Ale inaczej, nie bardzo łatwe, taki poziom średni bym powiedział.
No tutaj Gazza jest podpowiedzią, bo mimo że jak się kojarzy karierę Gascoigne'a, to jest prościej, nie?
Tak. No nie wiem, czy trafiłem, ale...
Lazio.
Tak, Lazio.
Lazio, Lazio.
Tak, macie panowie po jednym punkcie.
Ale Lazio, ale...
Zarówno Nani, jak i
Ale Lazio, ale...
Święte Latium.
Andreas byli tam przez sezon wypożyczeni. Myślałem, że was zmylę, jakoś nakierunkuję może, że Gascoigne miał jakiś epizod w Manchesterze United.
Tak.
Mhm.
Nie, ja akurat tę postać kiedyś bardzo zgłębiałem, więc to dla mnie bardzo przystępny przykład, ale też ostatnio rozmawialiśmy, Krzywy, chyba w studiu na temat powrotu na niego do Włoch, więc automatycznie jak wraca do Wenecji, to kojarzysz jego poprzedni epizod.
Jeżeli któryś z was widzów dał się nabrać, to tak jest. Przy okazji transferu na niego do Wenecji było u nas mówione, że już epizod w Serie A.
A Gazza walił w Rzymie z kufla kawę przecież w
Tak? A to nawet nie wiedziałem.
Tak.
litrażu dość dużym.
Poważnie, tak?
Tak, espresso.
To wyjątkowo taka,
Espresso.
A, tak. A potem mu się tak ręce trzepały.
wyjątkowo kawę akurat tamtego dnia.
No, a chociaż może nie tylko z tego powodu. Dobrze, ta martini, tak, espresso martini. <laughs>
Panowie, runda numer 2. Ruud van Nistelrooy,
O.
A, to proste.
Isco i Joaquin.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
Mhm.
Takie na rozgrzewkę.
I nie jest to oczywiście Joaquin, znany aktor, który otrzymał Oscara nie tak dawno.
Ale to akurat...
Nie wiem, czy to jest, ale no dobra, okej. Przypuszczam, że to może być właściwy trop.
Czy to znany zespół Kasztanki, który rozgrywa często tiki-taki?
Panowie, jest to, uwaga, jeden z was ma dobrze,
Malaga.
Malaga?
jest to Malaga.
Joaquin w Realu.
Ojej.
Joaquin nie grał w Realu.
Specjalnie tutaj podchwytliwe dałem tutaj dwa nazwiska, Ruda i Isco, którzy są dość mocno kojarzeni, jeżeli chodzi o ogród hiszpański z Realem, ale Joaquin
Joaquin. No to mnie zmyliłeś, widzisz. Malaga. A to jest niesamowite, co? Joaquin ma lat 37, 38 i cały czas gra, wali bramy.
może być, że tak, i w Betisie nadal gra, tak.
Ja pamiętam jeszcze, jak czytałem artykuł o Joaquinie w Bravo Sport 2003, 2004 i się zaczytywałem.
No.
On już nie był przecież wtedy, znaczy oczywiście wchodzącą na
Mhm. A nie był
Dokładnie.
piłkarską scenę postacią.
nastolatkiem w tym sensie, tak?
Już znany był.
Tak, nie był takim ultra młodzieniaszkiem, nie? Więc to jest... Że może teraz przesadzam z datami, ale fakt, że to jest niesamowicie długowieczny piłkarz.
Malaga. To są czasy Pellegriniego w Maladze, czy tak?
Tak, 2013 rok, kiedy w ćwierćfinale odpadli z Ligą Mistrzów, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów.
Mhm. <laughs>
Z Borussią, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów. O, dzisiaj jest forma. Dobrze, słuchajcie, runda numer 3.
Mhm.
Ireneusz Jeleń, Cieszyniak, Bakary Sagna i Willy Boly.
Mhm.
Jest Sakuribania.
Tak jest.
No chyba tak, ale...
Na pewno z błędem to napisałem, ale
Byleby był kontekst i
Kurczę.
wymowa będzie
wymowa.
Mam problem.
właściwa. Mam nadzieję.
Nie no, chyba tak. Chociaż coś mi...
No. Tak?
Nie, Auxerre, ja napisałem Auxerre.
Że Wisła Płock, tak? Myślisz, że Wisła Płock?
<laughs> No, panowie,
Ja już mam odpowiedź.
No.
Andrzeju,
pokażcie.
Tak,
co masz? No też
Też Andrzej
ja też. Ja z błędem,
Auxerre, też Auxerre.
Auxerre.
oczywiście.
Oczywiście mogło być tutaj troszeczkę podchwytliwe, bo nie wiem, czy każdy kojarzy Bakariego Sanie i Willy Boly akurat Auxerre, bo
Mhm.
Ja z Auxerre...
wiemy, że Jeleń też miał epizod w Lille.
W Lille, właśnie dlatego... Nie no, Sania nie miał Lille.
Ale jest oczywiście dobrze Auxerre.
Sania nie miał Lille, bo Boliego nie kojarzyłem, wiesz, w pełni. Ale na pewno wiedziałem, że Sania w Auxerre był.
Auxerre, wielu wielkich piłkarzy wyszło z tego klubu.
Tak jest.
Mhm.
Prawda? Aktualnie Ligue 2.
No taki najbardziej polski klub chyba we Francji, prawda?
Tak, bo jeszcze Dariusz
Tak.
Auxerre.
Dudka.
Piotrek Włodarczyk
Tak, tak.
Wcześniej jeszcze przecież, nie?
grał tam, potem,
Tak.
Kto grał w latach...
czekajcie, bramkarz jeszcze tam grał. No, Andrzej
Andrzej Szarmach grał w Auxerre oczywiście,
Oczywiście,
Szarmach, no wiadomo,
dokładnie.
oczywiście.
tak.
No to co, panowie, 3-2, a my przechodzimy do rundy numer 4.
Giroud.
I co, wówczas Giroud go trenował, nie? Andrzeja Szarmacha.
Tak.
Tak.
Panowie, dzisiaj troszeczkę niemieckiej krwi również tutaj widzimy.
Okej.
Posmakujemy. Kevin Grosskreutz, legendarny zdobywca tytułu mistrza świata z 2014 roku, Mario Gomez i Ulreich.
Aha. Ulreich.
Hmm.
Nie wiem, czy to będzie. No, ale tak. Tak uznałem i tak zostawię.
Dość kontrowersyjny Kevin, który nie wiem, czy pamiętacie, co powiedział o tym, co by się stało, gdyby jego dziecko było kibicem Schalke.
Co by się stało?
Aż Jezu, aż nie chcę tego wiedzieć.
No powiedział po prostu, że raczej by je o tak wydziedziczył.
Zostawiłby je same w domu. Wydziedziczył. O kurczę, to taki zaangażowany w pór emocjonalny.
Mocny ultras.
Matko jedyna. Nie wiem, czy to...
Dobra, mam tu...
Masz?
Pokażcie.
Mam coś, ale tego nie jestem pewien akurat. Stuttgart? Oj,
Andrzeju,
Ja też mam
przepraszam.
Stuttgart.
Stuttgart.
No panowie.
Nie, nie.
To jest Stuttgart.
Dobrze, Stuttgart.
Jest to Stuttgart,
Tak.
Tak jest,
okej.
Nawet chyba dobrze napisałem.
Stuttgart.
Przez 2T się pisze Stuttgart?
Tak.
Tak, Kevina
O!
Tutaj proszę.
Grosskreutza i Mario Gomeza oczywiście, ale kiedy był tam Ulreich?
Właśnie wbrew pozorom dość sporo meczów rozegrał w barwach Stuttgartu Ulreich.
O. Uciekł mi ten epizod całkowicie, nie kojarzyłem go aż tak dobrze.
Mhm. Czyli ja się na tej Maladze wyłożyłem, ale bym nie zgadł tej Malagi.
Próbowałem was bardziej nakierować, jakoby tutaj Kevin Grosskreutz jakiś tam miał mały epizod w Bayernie, ale widzę,
Mhm.
Mhm.
że nie daliście się moim podpuchom.
Mhm.
Myślałem, że będzie trudniej, więc może jakiś jeszcze przykład was.
A teraz idziemy do góry, czy nie?
Nie, to jest losowo, jeżeli chodzi o poziom trudności.
Ale to ta skala trudności tak rośnie, czy...
Nie, no nie, jest losowo tutaj dopasowana. Może akurat, nie pamiętam, co będzie w piątym przykładzie, może akurat on was zagnie. O, Kevin Prince Boateng, Felipe
Ojej.
A.
Santana i Mesut Özil.
Kevin Prince Boateng, tutaj może być z 30 klubów.
To prawda.
<laughs>
<laughs> To fakt.
Nie no, jest jedno skojarzenie takie chyba,
No dobra, jest u mnie też jedno skojarzenie.
że tak powiem,
Chociaż, o mamo.
A który Felipe Santana na zdjęciu reprezentujący barwy Chapecoense. Özil, z tego co widzę, jeszcze w barwach Arsenalu, a Kevin Monza. Na herb Monzy na piersi się znajduje.
A wzięliście tabelę Ligi Tureckiej? To jest kompletny szok. To, że prowadzi Trabzon z dużą przewagą, to jest jedno, ale tam w pierwszej czwórce nie ma ani Besiktaszu, nie ma Galatasaray, nie ma Fenerbahce.
Trabzon. Tak. Kryzys.
W ogóle niewiarygodne.
Mhm.
Jakiś Konyaspor.
A Mesut miał przecież wszystko wygrywać i zamiatać ligę.
Konyaspor. No. A ja pamiętam, to było niezwykłe, jak kibice Fenerbahce śledzili lot odrzutowca z Mesutem Özilem i 300 tysięcy ludzi patrzyło na komputerze, jak przesuwał się ten punkcik i za chwilę miał lądować na chyba lotnisku Ataturka w Stambule.
Znaczy oczywiście to przesadne były głosy, ale... Tak. Tak. I jakby każdy z nich położył 1 funt na stole w lotnisku w Stambule, to i tak by było za mało na
Na tygodniówkę.
Na tygodniówkę, tak, bo on 350 miał.
tygodniówkę Mesuta Özila.
No, <laughs> dokładnie.
Panowie, pokażcie, co daliście.
Dobra, ja coś mam. Szalkę.
Ja też mam szalkę. Rzuciliśmy wszystko na jedną szalkę.
Tutaj, tak, na jedną szalkę.
<laughs> Dokładnie, szalkę. No i panowie, macie punkt.
Santana to jest taki ciekawy
Ale ja
Myślałem, że
przypadek,
już nie
was...
nie?
odrobię tej Malagi.
Ja myślałem, że was właśnie zagnę tym Felipe Santaną, bo on po tym jak dość sukcesami, aczkolwiek nie był w stanie się pogodzić z rolą rezerwowego w Borussii Dortmund, odszedł do Schalke.
Felipe Santana. Tak, ale... Mhm.
Co najciekawsze, a Kevin Prince Boateng był wypożyczony na jeden sezon do Borussii, więc tu też myślałem, że was tym
Mm.
Mhm.
zmylę, ale barwy Schalke również reprezentował.
No Mesut, jak się kojarzy, jak trafiasz akurat z piłkarzami, których dobrze kojarzę, Mesuta karierę mogę wymieniać o 3 w nocy, więc to nie byłoby problemu.
Tak.
To jest jeden z moich ulubionych piłkarzy w ogóle.
Dobrze, no to może w rundzie szóstej wam pójdzie gorzej, na co liczę oczywiście 8-8.
A ile mamy rund?
Marouane Chamakh, Wayne Routledge i Yohan Cabaye.
Wayne Routledge, Jan Kabaj.
Marouane Chamakh.
Ju.
Jak, Adam, wspominasz takiego Chamakha? Może przydałby się teraz w Arsenalu.
Wiesz co, z jednym meczem go kojarzę, to nie był mecz ligowy, w którym wyglądał dobrze. Z Reading.
Mhm.
Taki klasy, fajny taki
Pamiętam.
Ale on miał swoje momenty, Marouane Chamakh.
bramkostrzelnik. Miał swoje momenty, ale w Palace nic specjalnego.
Ja ogólnie lubiłem tego zawodnika. Muszę przyznać. Wayne Routledge to też taki fajny, fajny skrzydłowy, ale nie na wielkie kluby, tylko raczej na tych ligowych średniaków.
Myślałem, że... Tak.
Jan Kabaj.
Tak, człowiek... Wayne Routledge to mi się w pierwszej kolejności oczywiście ze Swansea kojarzy. To taka ikona dość, dość mocna.
Mhm.
No aktualnie
No dobra, to tutaj też nas...
Tutaj co, tu Wimbledon chyba, nie? Czy co to tam jest? Nie, nie, nie wiem, coś innego.
Wimbledon?
Coś innego chyba, ale ja mam ostatecznie, znaczy
musiał, nie widzę.
No.
Routledge chyba nosa poza Anglię nie wystawił, więc no ja tutaj strzelam w Crystal Palace, bo to jest chyba jedyny możliwy grunt, w który można uderzyć.
Tak, ja też. Crystal Palace.
W sensie jedyny możliwy klub.
Prawidłowo.
Crystal Palace.
Mhm.
No.
Prawidłowo, Crystal Palace.
No tutaj też Chamakh, bo Chamakh Arsenal i Palace, nie?
Aj, tak,
Więc
Tak.
oczywiście, oczywiście.
jak się kojarzyło można i Cardiff, ale można było jeszcze tylko tego, nie?
I Cardiff.
Cabaye'a z Newcastle skojarzyć, ale znowuż...
Tak.
Ja bardziej właśnie po Kabaju i po Chamakhu szedłem. Bo Routledge to był taką dosyć ważną postacią Crystal Palace.
Ale myślałem, że uda się tutaj was zmylić w tym kontekście, że może Wayne Routledge zaliczył jakiś epizod we Francji, ale niestety.
Mhm.
Nie, bo wiesz co, ja po tym Kabaju, bo były dwa kluby, tylko Newcastle i Crystal Palace.
Kurczę.
Nie, to wiadomo było, że Chamakh w Newcastle nie grał, tak.
Tak. No.
Mhm.
Dobrze, panowie, runda numer 7.
No, let's go Sparta.
Gary Cahill, Nathan Ake,
No, to jest tutaj coś.
Jermaine Defoe. Panowie, proszę was, odpowiedzcie źle, a przynajmniej mam nadzieję, że wam, widzom, idzie gorzej, bo naprawdę starałem się, żeby te przykłady nie były tak łatwe, jak póki co wydaje się, że dla was są.
No to piłkarz tego klubu tutaj gra teraz.
Prawda, prawda, to już wiem,
Mhm.
Bournemouth.
że macie dobrze.
Bournemouth.
Tak.
Bournemouth.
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 Przy okazji, widzicie, uczymy nie tylko, uczymy także poprawnych wymówień, także tutaj na podstawie przykładów.
<laughs> Nie zawsze, nie zawsze.
A wyobrażacie sobie, jakbyśmy tak komentowali?
Bournemouth.
Tak, Tottenham, Liverpool. I teraz wychodzi z piłką Liverpool.
Nie, to była za duża przeginka.
Tottenham, Arsenal.
Za duża przeginka.
Arsenal rzut rożny.
Ostatni przykład, który zadecyduje o wyniku dzisiejszej rywalizacji.
O, rany. Ostatnia szansa dla mnie, żeby wyrównać.
Dawaj.
Jurgen Klinsmann, Antonio Cassano i Patrick Schick.
O.
No panowie, trzy niezwykle mniej lub bardziej barwne postaci.
O, to jest ciekawy przykład.
Ciekawe, ciekawe.
No, bo mam tutaj, tu się waham.
I to jest chyba najcięższy przykład dzisiaj.
Mocno przy nim grzebałem, ale wygrzebałem.
No dobra.
Czy wydaje mi się, bo tak, jeden pan na środku i pan po mojej prawej. Zastanawiam się tylko nad Klinsmannem, no. Jurgen Klinsmann. To by pasowało pod kontekst, ale nie jestem w stanie sobie tego przypomnieć dobrze. Masz coś, Andrzej, już? Zapisałeś?
Czy mam? No napisałem coś tak.
Ja no myślałem, znaczy pierwsze skojarzenie to była u mnie Roman, ale dałem Sampdorię mimo wszystko.
Stal Mielec.
Andrzeju?
Nie, nie dałem Sampdorii. A to jest Sampdoria?
A to jest Sampdoria.
Sampdoria.
A, ja dałem Monaco.
Klinsmann. Klinsmann nie ten. O.
Ostatecznie Sampdoria, aczkolwiek faktycznie
Ale nie pamiętałem, że Jurgen Klinsmann grał w Sampdorii, tak?
Cassano i Schick dobrze kojarzę. Ale Jurgena Klinsmanna oczywiście nie, no nie mogłem kojarzyć za bardzo.
Nie,
miał epizod.
Tylko z Lektu w Sampdorii.
ja sobie właśnie skojarzyłem to Monaco z Klinsmannem z bardzo prostego powodu, bo tam wtedy trenerem był Arsene Wenger i mówił, że Jurgen Klinsmann na treningach podczas strzeleckiego wszystkie piłki lądowały w morzu, a potem przychodził mecz i wszystko lądowało w siatce.
Mogłem go... Mhm.
A, no proszę.
I tak poszedłem tym tropem.
Naszą dzisiejszą rywalizację ostatecznie wygrywa Adam. Dajcie znać,
Przystępne dla mnie przykłady.
Gratulation.
Dziękuję.
jak wam poszło. Wam dziękuję oczywiście za udział i widzimy się następnym razem.
Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.
Pa!